Witaj. Spójrz tutaj. Co się właśnie stało? To, co się właśnie stało, dotyczy tematu tej lekcji. Koncentracja, skupienie, fokus. Różnie można to nazywać. Ale koncentracja, o której mówimy w tej lekcji, ma dwa różne oblicza i warto je rozróżnić. Pierwsze to skupienie działań dla osiągnięcia jakiegoś celu. Innymi słowy, skoncentrowanie się na realizacji jakiegoś działania to po prostu nadanie mu odpowiedniego priorytetu. Ale o tym mówiliśmy już w poprzednich nagraniach. W tym nagraniu skupimy się na innym rodzaju koncentracji. Na koncentracji rozumianej jako intensywnym skupieniu naszej uwagi na wybranym przedmiocie, informacji czy zjawisku. Ten rodzaj koncentracji jest bardzo ważnym elementem uczenia się, gdyż umożliwia nam efektywną analizę informacji, głębokie ich procesowanie, no i ogólnie zrozumienie. Przy nauce, tak jak przy zmianie nawyków, stan głębokiego skupienia, stan koncentracji jest bardzo ważny, gdyż jest czynnikiem spustowym, czy też włącznikiem mechanizmów neuroplastyczności, które odpowiadają za tworzenie się nowych połączeń neuronalnych. Po prostu bez skupienia się na czymś szansa, że to zapamiętamy, jest bardzo mała. Myślę, że takie stwierdzenie nikogo nie dziwi, choć niewiele osób jest w stanie wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje. Ty już wiesz, rozumiesz to. Rozumiesz to tak dobrze, gdyż konstruując ten kurs, położyłem dużą uwagę na ten temat, omawiając go z kilku różnych perspektyw. Z perspektywy wiedzy na temat uwagi, z perspektywy wiedzy na temat snu i z perspektywy dzisiejszego tematu lekcji, czyli perspektywy wiedzy na temat samego zjawiska koncentracji. Zachęcam Cię też do stosowania takiego zabiegu przy nauce w momencie, gdy jakiś temat jest dla Ciebie trudny do zrozumienia. Zanim przejdziemy do meritu tego wykładu, zróbmy jeszcze krótką powtórkę. Jak zapewne pamiętasz, zależność pomiędzy uwagą a świadomością można opisać takim oto prostym rysunkiem. Jeśli to jest nasza świadomość, to to będzie naszą uwagą. Przy czym ważny element, tak w ramach szybkiego przypomnienia, uwagę dzielimy na centrum i peryferię. To właśnie skupienie centrum naszej uwagi na czymś jest tym, co nazywamy stanem koncentracji. Tak jak na początku tego nagrania, twoja koncentracja wzrokowa i koncentracja mentalna miała swoje centrum na mojej ręce. Dla przypomnienia, funkcje uwagi to selektywność, przeszukiwanie pola percepcyjnego, podzielność, przerzutność i czujność, nazywana inaczej właśnie stanem przedłużonej koncentracji. Dzięki wiedzy na temat każdej z tych funkcji jesteśmy w stanie stworzyć zestaw praktycznych porad, które pomogą Ci w osiągnięciu i utrzymaniu koncentracji.
Aby zrozumieć wszystkie omawiane zagadnienia, musimy uświadomić sobie jeszcze jedną, w sumie w miarę oczywistą, ale jednak bardzo ważną rzecz. Mianowicie koncentracja mentalna podąża za koncentracją wzrokową. Symbolicznie to narysujmy, bo może nam się później jeszcze przydać. Czyli mamy stan koncentracji wzrokowej, a za nim podąża stan koncentracji mentalnej. Jest to bardzo ważna informacja, z której wynika wiele praktycznych porad związanych z tym, jak ułatwić sobie koncentrację. Ale na razie zostawmy, wrócimy do tego później. Gdy spojrzymy na funkcję uwagi, to okaże się, że z funkcji selektywności uwagi wynika zasada celu nauki. Jak wiesz, cel nauki powoduje, że nasza percepcja zmienia się i dostraja w taki sposób, aby wychwytywać z otoczenia bodźce powiązane z naszym celem percepcji. Wynika to ze zjawiska nastawienia percepcyjnego. Zatem jeśli nie mamy celu percepcji, to łatwiej ulegamy rozproszeniu, czyli łatwiej się dekoncentrujemy. Z funkcji przeszukiwania pola percepcji wynika zasada przejrzystości. Tak jak wcześniej wspomniałem, przejrzystość jest ważnym aspektem efektywnej nauki, bo puste przestrzenie pomiędzy informacjami, na przykład w naszych notatkach czy na tej tablicy, są informacją, która mówi nam o tym, że informacje pochodzą z różnych kontekstów. Zatem puste przestrzenie i ogólnie precyzyjne rozdzielenie od siebie różnych kontekstów ułatwia nam utrzymanie koncentracji na tym, co jest w danej chwili przez nas pożądane. Z funkcji podzielności uwagi wynika zasada jednego kanału sensorycznego. Lepiej jest albo słuchać intensywnie, albo patrzeć intensywnie na coś, tak aby nasze mentalne skupienie nie było rozproszone pomiędzy dwoma źródłami bodźców. Z funkcji przerzutności uwagi wynika zasada unikania multitaskingu, która w naturalny sposób pasuje do tego, co powiedziałem wcześniej. Przerzucanie się pomiędzy zadaniami zawsze wymaga od nas chwilowego rozproszenia, co jak wydarza się często może spowodować, że nasza koncentracja zniknie, no i będziemy przez to mało rozumieć i mało pamiętać. Z funkcji czujności uwagi, czyli przedłużonej koncentracji, wynika wręcz kilka ważnych zasad. Po pierwsze, zasada redukcji szumu informacyjnego. Wszystkie bodźce, które nie są ważne dla zrealizowania przez nas celu naszego działania, są po prostu niepożądane, bo prowadzą do niepotrzebnego rozproszenia. Dalej zasada unikania monotonii w nauce. Jeśli zbyt długo stale realizujemy zadanie w ten sam sposób, mechanicznie, dochodzi do naturalnego spadku poziomu koncentracji. Zjawisko to jest częste u kierowców lub motorniczych pociągów czy tramwajów, którzy czasami nawet mają specjalny guzik, który muszą regularnie nacisnąć właśnie po to, aby utrzymać koncentrację na tym, co robią.
No i oczywiście sama zasada koncentracji, o którą omawialiśmy w pierwszym rozdziale kursu, która mówi, że łatwiej utrzymać koncentrację przy nauce, jeśli w danym momencie realizujemy jeden cel edukacyjny i skupiamy się na nauce z jednego źródła informacji. Czujność nie jest tylko jednak funkcją uwagi, jest również swego rodzaju stanem naszego ciała i umysłu, w którym jesteśmy nastawieni na przyjmowanie i interpretację bodźców. Za utrzymywanie wzbudzenia i utrzymanie czujności odpowiada wydzielanie noradrenaliny w ośrodkowym układzie nerwowym. Na tym etapie tłumaczenia jest to z mojej strony uogólnienie, jednak jest to ważne uogólnienie, bo dzięki temu będziemy mniej więcej wiedzieć i rozumieć, dlaczego po prostu działania podnoszące poziom noradrenaliny podnoszą naszą czujność i dzięki temu ułatwiają skupienie. Przykładem mogą być ćwiczenia fizyczne. Wynika to z faktu, że nie możemy mówić o koncentracji bez czujności. Czujność jest pewną bazą. Poziom naszej czujności w ciągu dnia zależy od wielu aspektów, m.in. od jakości naszego snu. Dlatego powinniśmy pamiętać, jak ważny jest sen dla czujności i dla uzyskania odpowiedniego poziomu koncentracji do nauki. Skoro już przy tym jesteśmy, to chciałbym Ci przedstawić 4 powody, czy też czynniki, które wpływają na stan koncentracji i łatwość jej osiągania. Pierwsza kategoria czynników to nasz stan pobudzenia. Stan pobudzenia takiego psychoruchowego, które może być zbyt duże, aby zainicjować koncentrację, lub zbyt niskie, aby ją utrzymać. Zbyt wysoki stan pobudzenia psychoruchowego może być wywołany wieloma czynnikami, spośród których moim zdaniem najczęstszy jest stres, praca w pośpiechu lub nadmiar kofeiny, nadmiar kawy. Jeśli czujemy, że nie możemy usiedzieć w miejscu, mamy przyspieszone tętno, skaczemy naszą uwagą od bodźca do bodźca, łatwo nas rozpraszają jakiekolwiek małe dystraktory lub po prostu mamy pęd myśli w głowie, to prawdopodobnie jest to konsekwencją wysokiego poziomu pobudzenia układu nerwowego, w tym w szczególności autonomicznego układu nerwowego. Może to być przeszkodą w skupieniu się, dlatego dobrze jest obniżyć poziom takiego pobudzenia. No właśnie, tylko jak to zrobić? Najprostszą metodą, jaką znam, są ćwiczenia oddechowe, czyli skupienie na oddechu i jego stopniowe uspokojenie. Dodatkowo możesz zastosować metodę polegającą na wykonaniu dwukrotnego pogłębionego wdechu, a następnie przedłużonego wydechu. I tak przynajmniej przez 3 do 5 minut. Choć tutaj warto poeksperymentować samodzielnie. Pogłębienie wdechu powoduje, że dodatkowo rozszerzamy pęcherzyki płucne, co pozwala na szybsze wypłukiwanie dwutlenku węgla. Polecam szczerze, działa bardzo dobrze, choć tutaj zaznaczam, że takich ćwiczeń jest wiele i we wszystkich kluczem jest uspokojenie oddechu i tętna, a przy okazji tego uspokojenie samych myśli, gdyż w trakcie ćwiczenia oddechowego musimy się skupiać na jednym bodźcu, który się po prostu powtarza w czasie, czyli na naszym oddechu.
Sytuacja przeciwna to stan zbyt niskiego pobudzenia, czyli zbyt niskiej czujności. Jest to stan, w którym mamy wrażenie, jakby nam się nie chciało, nie mamy siły, jesteśmy tylko apatyczni. Taki stan niekoniecznie musi być spowodowany niewyspaniem. Może to być konsekwencja braku odpowiedniego poziomu aktywności ruchowej, która w naturalny sposób wpływa na poziom wielu hormonów i też na nasz stan pobudzenia. Z tego względu, jeśli czujemy, że nie potrafimy wyzwolić sobie odpowiedniego poziomu czujności i ogólnie energii, która umożliwiłaby utrzymanie skupienia, to polecam po prostu ćwiczenia fizyczne w ramach takiej przerwy od nauki. 10 pompek, 10 przysiadów albo krótki spacer. Takie ćwiczenia powodują wydzielanie m.in. właśnie noradrenaliny, co wpływa na wzrost naszego ogólnego pobudzenia psychoruchowego. To właśnie dlatego wiele osób ćwiczy rano, zaraz po przebudzeniu, gdyż wysiłek fizyczny dosłownie pozwala im osiągnąć odpowiedni poziom aktywności, czujności i pobudzenia, no i dalej ruszyć w dzień. Innym sposobem, aby taki stan pobudzenia podnieść, jest napicie się czegoś, co zawiera substancje stymulujące, tak jak na przykład kawa, herbata i zawarte w nich kofeina i teina. Przy czym zdecydowanie polecam i zachęcam przede wszystkim do ruchu, gdyż z kawą i herbatą bardzo łatwo przesadzić. Drugą przyczyną problemów z zainicjowaniem lub utrzymaniem koncentracji jest po prostu fizyczne zmęczenie. Takie zmęczenie może być spowodowane wieloma czynnikami. Zbyt małą liczbą kalorii w diecie, nieodpowiednim nawodnieniem organizmu, niedotlenieniem lub, co wydarza się w dzisiejszych czasach, najczęściej brakiem odpowiedniej ilości snu. Jak można zapobiegać zmęczeniu w ogóle i zmęczeniu przy nauce? Jeśli chodzi o dietę, no to kluczowa jest ilość kalorii. Wbrew pozorom to ogólnie częsta przyczyna obniżonego samopoczucia i problemów z koncentracją. Wiesz, no, trzeba jeść, aby żyć, to naprawdę ważne. No, czasami niektórzy o tym nadal zapominają. W kwestii nawodnienia to wedle zaleceń powinniśmy pić od 1,5 do 3 litrów wody dziennie, łącznie z płynami zawartymi w pokarmie. Aczkolwiek tutaj jest to bardzo zróżnicowane także w tym aspekcie, jak i w aspekcie diety. Dobrze jest skonsultować się z dietetykiem lub lekarzem, no bo te aspekty zmieniają się razem z zaleceniami. Jeśli chodzi o natlenienie naszego organizmu i też przede wszystkim naszego mózgu, to należy pamiętać, aby regularnie wietrzyć pomieszczenie, w którym się uczymy. Dodatkowo ważna jest pozycja ciała, dlatego że zgarbiona sylwetka powoduje, że nasz dół klatki piersiowej się zapada, a to właśnie dolne partie płuc odpowiadają za większą część wentylacji. Z tego względu, gdy siedzimy prosto, to wentylacja jest prawidłowa. Gdy się zgarbimy, drastycznie się zmniejsza. Ważna jest również pozycja szyi, gdyż ucisk na tętnice kręgowe powoduje zaburzenia przepływu krwi do mózgu, a jak wiesz, krew transportuje tlen.
Jeśli mówimy o zmęczeniu, to warto powtórzyć to, co mówiliśmy w ramach lekcji o higienie pracy umysłowej i robieniu przerw w trakcie nauki. Przy nauce powinniśmy naprawdę unikać przemęczenia i jak tylko pojawią się pierwsze oznaki zmęczenia, to powinniśmy robić przerwy. Choć najlepiej jest robić je regularnie, tak aby do przemęczenia w ogóle nie dochodziło. Jak zapewne pamiętasz, robienie przerw pozwala na uniknięcie przeładowania kognitywnego, ale regularne robienie przerw wpływa również na naszą koncentrację, gdyż ogólnie raczej ciężko jest utrzymać koncentrację dłużej niż 10-15 minut. Właśnie dlatego zdecydowana większość filmów na YouTubie lub na przykład nagrań w tym kursie właśnie nie przekracza tych 15-20 minut. Koniec nagrania to naturalny sygnał do chwili przerwy i oddechu, no i też zresetowania naszej koncentracji. Jeśli chcemy pracować i uczyć się efektywnie przez długi czas, na przykład przez 3, 4, 5 godzin, to kluczem jest właśnie robienie regularnych przerw. Kolejna przyczyna problemów z utrzymaniem koncentracji to po prostu rozproszenia, czyli rozproszenie uwagi. Do rozproszenia naszej uwagi zachodzi najczęściej wtedy, gdy w naszym otoczeniu pojawiają się w sposób niekontrolowany jakieś bodźce, czy to wizualne, słuchowe, czy inne. Dlatego właśnie zredukowanie możliwych źródeł dystrakcji jest tak ważne dla utrzymania skupienia. W dzisiejszych czasach takim kluczowym aspektem, który warto wyeliminować, jest nasz telefon, który jest największym źródłem dystrakcji. I teraz dlaczego tak jest? Dlatego, że telefon jest mały, zatem patrzenie na niego w całości pozwala skupić nasze centrum uwagi. Widzimy go w całości w naszym centrum. Dodatkowo w telefonie pojawia się przeważnie jakiś ruch, a ten najszybciej przykuwa naszą uwagę. No i oczywiście telefon do nas aktywnie wysyła jakieś bodźce, czy też przez powiadomienia dźwiękowe, wibracje, no i inne cuda, na przykład takie zegarki. Telefon należy wyciszyć i schować. Jest to prosty, ale bardzo ważny element tworzenia warunków, w których możemy się skupić. Telefony czy ogólnie interaktywne media mają jeszcze jedną wadę. Mianowicie uczą nas reaktywności w opozycji do proaktywności, jakiej wymaga od nas nauka. To jest kolejny bardzo szeroki temat, który jednak nie jest tematem tego kursu, zatem zainteresowanych odsyłam do dyskusji i do dodatków do tej lekcji. Kolejna przyczyna problemów z zainicjowaniem i utrzymaniem koncentracji to brak celu naszego działania. Brak celu działania. Czyli w naszym przypadku brak celu nauki. Jeśli nie mamy celu, to nie mamy wokół czego się koncentrować. Wydaje się to logiczne, ale często o tym zapominamy. Aby koncentracja utrzymywała się przy nauce, musimy narzucić jej jakieś zadanie. To właśnie cel nauki jest takim zadaniem. Ponadto problemy z koncentracją mogą wynikać po prostu z zaburzeń lub chorób, takie jak na przykład zespół nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi, czyli słynne ADHD. W tym względzie, jeśli problem ten dotyczy Ciebie, zalecam konsultację ze specjalistą. I ostatnią przyczyną problemu z koncentracją jest po prostu, cóż, brak treningu koncentracji.
Myślimy, że to oczywista sprawa i że to dzieje się samo, a tak nie jest. Znowu, aby coś robić lepiej, należy to regularnie ćwiczyć i z koncentracją jest dokładnie tak samo. Gdy pomyślimy o tym, w jaki sposób działa nasza świadomość, nasza uwaga oraz jakie czynniki wpływają na naszą koncentrację, to w naturalny sposób zauważymy, że większość książek i ogólnie większość materiałów dydaktycznych niestety nie wspiera utrzymywania uwagi. Podręczniki w dużej mierze nadal są blokami tekstu, przez które trzeba się przebijać. W dodatku bardzo często na jednej stronie upakowanych jest wiele informacji i wszystkie one konkurują o naszą uwagę, czyli powodują rozproszenie naszej koncentracji. Sytuacja może być podobna w przypadku źle stworzonych, nieprzejrzystych notatek. I też ogólnie kolejnym elementem, który ułatwia nam wejście w koncentrację i głębokie skupienie, są po prostu dobrze zrealizowane notatki, w których informacje w naturalny sposób siebie wynikają, które kierują naszą wzrokową uwagą, a za nią podąża nasza mentalna uwaga, czyli po prostu nasza koncentracja. Takie notatki zawierają sporo pustych przestrzeni. W dodatku na jednej stronie takich notatek przeważnie mamy informacje na jeden temat. W dodatku książki czy notatki, które są pozbawione schematów, zatem takie, które nie ilustrują kontekstu zastosowania dla poszczególnych informacji, to materiały, z których trudno się uczyć, bo trudno jest nam wtedy uchwycić relacje, jakie łączą poszczególne informacje. Pamiętajmy, że to zbiór relacji tworzy kontekst dla informacji. A aby móc się w jakiejś informacji w pełni, właśnie na jakiejś informacji skoncentrować, to musimy na nią spojrzeć z jakiejś perspektywy, czyli z jakiegoś kontekstu. Bo tym właśnie jest koncentracja, jest w pewnym sensie takim metaforycznym sensie spojrzenie naszego umysłu na informację właśnie z jakiejś perspektywy. Dlatego tak ważne jest ukazywanie informacji w odpowiednich relacjach w stosunku do siebie nawzajem. To już wszystko, co przygotowałem dla Ciebie w tym nagraniu. W kolejnym spróbujemy wykorzystać całą tę wiedzę i zbudować prosty, kilkukrokowy sposób na skoncentrowanie się na nauce. Do zobaczenia.